Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj jestem z moim ukochanym narzeczonym Wojtkiem. Zmęczony jesteś?
Mhm.
Dasz radę? Wytrzymasz to? Jakiś czas temu pytałam Was, jakie filmiki chcielibyście zobaczyć na moim kanale. Pojawiło się kilka propozycji, żebym zrobiła coś modowego. Ja z modą mam tyle wspólnego, co... nie wiem, co mam podać. Ja się totalnie na modzie tak wiecie, to jest w ogóle odległe i w ogóle, ale jakiś czas temu zrobiłam dosyć duże zamówienie na stronie Wassyl i to nie jest współpraca, po prostu popłynęłam. Ja tak często nie robię takich dużych zakupów, także stwierdziłam, że wykorzystam to i zrobię taki haul.
Czemu ja o tym nic nie wiem?
Mówiłam Ci, nie?
Mhm.
Jakiś czas temu to kupiłam, to już było dawno, wiesz? Ale nie, no tak jak mówię, ja nie jestem jakąś taką zakupoholiczką, żeby robić takie duże zakupy. To jest zamówienie za około 500 zł. Także to jest takie, jak na mnie to jest naprawdę wow, bo ja takich zakupów nie robię. Postanowiłam, że to wykorzystam i oprócz tego, że zrobię haul, to będzie to taki try on haul i przy okazji Wojtek będzie dzisiaj oceniał ubrania, jak mu się podobają. I też na podstawie twojej opinii, nie patrz na mój brzuch, ja wiem, że jest już za duży. <sighs> Który też miesiąc? <laughs> Na podstawie twoich opinii, Wojtek, będę zasugeruję się, czy te ciuchy oddam, czy ich nie oddam.
Nie możesz już ich oddać, bo już minął termin.
Nie, chyba nie. Dobra. I zaczniemy od tego. Ja ogólnie te ubrania widziałam. Nie przymierzałam ich na sobie. Jedyna rzecz, którą ubrałam, bo już ją miałam na koncercie, jest to body. To body już widziałeś i co o tym body ogólnie możesz powiedzieć?
W porządku.
Od 1 do 10 dajemy? Czy od 1 do 5?
Nie mam numerków.
Dobra, mówisz. Od 1 do 10.
10.
10?
Znaczy nie, od 1 do 10, no.
Od 1 do 10 ile dajesz na to body?
Samo body?
Samo body, no bez niczego, body.
Nie, no jest okej, to 7 bym dał.
7 byś dał?
No. Co, to jest mało? Mało?
Nie wiem. Teraz
No.
ja nie ubrałam do tego majtek specjalnie, żeby wam pokazać mniej więcej, jak to body się prezentuje. I wygląda to mniej więcej tak. Tutaj z przodu jest dosyć mocno wycięte. I na pupie wygląda to w taki sposób. Czyli myślę, że spoko. Nie tylko do długich spodni. Sorry. <laughs> Nie tylko do długich spodni, ale także myślę, że do spodni na lato fajnie to będzie wyglądało. Znaczy na lato z długim rękawem może średnio, ale ogólnie myślę, że ja z tego body jestem zadowolona.
Nie, spoko, takie 7, 8.
Fajnie uwydatnia biust. Przez to, że ja nie mam stanika typowo z push-upem, ale to body z racji, że jest opinające,
No. No.
no to fajnie uwydatnia. Dobra, ja mierzę następne rzeczy, a ty tutaj czekaj. Będę ci się pokazywać i czekam na twoją opinię.
Czekam.
Zapomniałam jeszcze dodać, że ja w komplecie z tym body noszę też pasek, bo pasek po prostu lepiej wygląda. Teraz jakoś zapomniałam go założyć. Jeżeli chodzi o to body, kosztuje ono 39,99, a na modelce prezentuje się tak. Także możecie sobie porównać, jak wygląda na żywo.
A, na tobie. Myślałem, że jakaś modelka tu jeszcze przyjdzie.
<laughs> W sensie na modelce na zdjęciu na stronie internetowej.
Mhm.
I tak widzicie, jak wygląda w rzeczywistości.
Kolejna rzecz to jest taki ażurowy sweter. Sweter w formie sukienki. Sam wybrałeś ten kolor.
A, to to co pytałaś.
Tak.
Fajny kolor. A nie za duży trochę? Czy to taki...
No, on jest taki oversize. To jest najmniejszy rozmiar, jaki wybrałam. Tam jest chyba, są przedziały takie XSS, a później ML, coś w tym stylu. Chyba że uniwersalne, coś takiego. Więc wybrałam najmniejszy.
O, obróć się. Spoko.
Ładny?
No.
Fajnie wygląda, bo jest taki, że można, wiecie, możecie sobie opuścić ramiona z jednej i z drugiej strony. Można go nosić na różne sposoby, nie?
Mhm.
I no oczywiście z paskiem, tak? Bo bez paska no to już totalnie będzie taki worek, nie?
No, taki...
<laughs> Ale wygląda spoko, nawet do takich butów, nie?
Mhm.
Ładnie? Co?
Nie, nie, nie. A, bo on ma taki ten, myślałem, że...
Tak, on ma dziurki.
A, myślałem, że jest ten, podziurawiony, nie.
Myślałam, że się tu doszukujesz czegoś. Nie, a jak oceniasz ten sweterek od 1 do 10?
Gdyby nie te dziurki... Nie, nie, spoko, podoba mi się.
Ale od 1 do 10 jak oceniasz?
7.
7?
Hmm.
Dobra, no ale co gdyby nie te dziurki, coś jest nie tak z nimi?
Nie, no żartuję. Niewyprasowany.
No nie wypracowany, bo tak na świeżo.
To jak ty się pokazujesz niewyprasowanym? Nieprzygotowana? A ty zamiast przygotować się?
No bo nie pracowałem specjalnie, bo nie wiadomo, czy takich rzeczy nie oddam. Następna rzecz to jest taka oversize'owa bluza w formie sukienki.
Mhm.
Możemy ją nosić tak jak ja na przykład teraz do takich długich butów, botków, ale można ją też na przykład nałożyć
Od kiedy ty się znasz na modzie w ogóle?
Mówię to, co uważam, bo widziałam na zdjęciach na przykład, jak wiesz, w internecie się dziewczyny noszą.
Dobra, okej. No, no.
W ogóle ta bluza jest w cenie 49,99, to też jest najmniejszy rozmiar, tylko chodzi o to, że ona jest oversize, bo jest taka w formie sukienki.
No. No.
Można nosić takich wysokich butów, ale można także na przykład ubrać ją do butów takich jak mam na przykład superstary.
No.
Ja założyłam na przykład tak bardziej, o tak, tak na pół elegancko, pół sportowo. I tak samo, mam tutaj założony pasek, nie? Żeby trochę tę talię zwęzić, ale bez paska myślę, że wygląda to też spoko.
Mhm.
Tak mi się wydaje. Ja nie wiem, ja się może nie znam. Ja ci mówię, że ja się nie znam.
Mi to się nie podoba.
Ale nawet z paskiem?
No, średnio. Takie 4-5 bym dał.
A z tamtymi butami spróbować?
Nie.
Bo może na sportowo, typowo sportowo będzie fajniej wyglądało. Przyjdę
Może, ale nie. Ech. Człowiek by chciała, nie może, no.
I tak wygląda do butów sportowych.
No to tu bym dał 5, a z tamtym 4.
Czyli tu jest lepiej, mimo wszystko, tak?
No.
Dobra.
No. Ale to mi się podoba.
Tak myślę, że na przykład na taki letni, chłodniejszy wieczór.
No to już lepiej. To 5,5. Jak jeszcze rękawę podwinęła.
No widzisz, wszystko zależy od tego, jak się ułoży, nie?
No.
Jeszcze z tym paseczkiem czy coś, spoko?
Mhm. No ale takie dupy nie urywa. Przynieś mi chrupki.
Nie będziesz chrupał na odcinku?
Wypisy.
Nie możesz chrupał na odcinku.
No
Po odcinku, dobra?
to będę pomiędzy.
Kolejna rzecz to dopasowana sukienka, która niestety okazała się failem, ponieważ ja jej wcześniej nie mierzyłam.
Mhm.
Ona normalnie bez problemu weszła, ale okazało się, że ten materiał, który na stronie internetowej wydaje się być fajny,
No.
Uuu, rozdupcył się.
Tak. I obawiam się, że nawet jeżeli ja to zszyję...
Ona jest za mała.
Kurde, będzie mi widać stanik. Co?
Za mała jest przede wszystkim.
Po czym to poznajesz, że jest za mała?
No jest taka bardzo obcisła.
Wojtek, bo to jest typowo obcisła sukienka.
Nie. Ale cycki ci tu splaszcza w ogóle, to nie pasuje do siebie.
Twierdzisz, że nie pasuje?
No oczywiście, że nie.
I to jest najlepsze. Ja tę sukienkę ubrałam bez problemu, bo ona jest taka, o, dosyć rozciągliwa.
No. Mhm. No.
Tylko, no niestety ten materiał jest taki, że niby czuję się w niej komfortowo, ale no tutaj poszło, więc ja nie wiem w ogóle.
No.
To poszło, znaczy to już było rozprute, nie?
No.
Tu mam akurat ubrany taki stanik, no ona ma dosyć głęboki dekolt, więc najlepiej do takiej sukienki ubrać stanik gdzieś taki z niższym po prostu tutaj stanem.
Mhm. Mhm.
No a te rękawy ogólnie?
No, nie podoba mi się to.
Nawet rękawy nic?
Nie. Słabo.
Czyli jaką dajesz ocenę na tę sukienkę?
Słaba czwórka. 3, 4.
Czwórkę oceniłeś także bluzę. No to mówisz, że sukienka w ogóle ci się nie podoba.
No ale bluza też mi się nie podobała, bo te rękawy mi się nie podobały jakoś tak średnio.
Aha, no dobra, no dobra. Okej, czyli sukienka w ogóle ci się nie podoba, tak?
Nie. Z tyłu lepiej, z tyłu dałbym 6, ale z przodu dałbym 3.
No bo ci się tyłek podoba i dlatego.
Nie, bo ogólnie z tyłu jest ładnie, a z przodu mi się nie podoba.
Nie podoba ci się to marszczenie pewnie, tak?
Nie, ogólnie nie podoba mi się.
Okej, dobra, no to lecimy dalej.
Next.
Dekolt, nie, <laughs> dekolt.
Nie ma.
Komplet dresowy za 99 zł 99 groszy.
To fajne.
To jest, tutaj jest, mamy taki kaptur.
Takie inne. Co za frędzle tu są?
Takie frędzelki są.
Prawie go urwałem.
O. Jak ja tak patrzę na to, patrzyłam sobie oczywiście, ja zanim tu wyjdę, patrzę do lustra w łazience.
No.
No i dotychczas wszystkich rzeczy to chyba najbardziej mi się ten komplet podoba.
Fajne to jest, no.
Bardzo fajnie wygląda, nie? Ja nie mam takich kompletów dresowych i wygląda całkiem spoko.
Takie trochę inne, no.
Znaczy zobaczymy, jak będzie po jakimś czasie, jak się rozciągną spodnie.
Mm.
Ale bluza fajna, nie?
Mhm.
Taka z niższym stanem, krótsza, ale spodnie są wysokie, więc tutaj jest zabezpieczenie, że brzuszek nie wystaje.
No.
Jak oceniasz?
Spoko. Fajne. To 8 bym dał.
No to dobra.
Nie, spoko.
Fajnie, no mi też się ten komplecik podoba, bardzo fajny.
No, next.
Kolejna rzecz to jest znowu body.
Mhm. Takie luźniejsze.
Tutaj jest luźniejsze.
No.
Tu jest taka czarna podszewka i tu już się zaczyna body. Ogólnie to jest, na zdjęciu było widać, no dziewczyna, modelka ma pełny biust i tak naprawdę jeżeli ktoś ma pełny biust i naklei sobie naklejki, spoko. Ja tutaj mam tak, że no wystaje mi stanik, także myślę, że musiałabym naprawdę się postarać mieć właśnie coś niższego.
Ale też mi się nie podoba.
Też ci się nie podoba?
Szczególnie kolor mi się nie podoba. Taki wyblakły, jakiś taki róż.
No taki brudny róż. Aha, w ogóle mam niezapięte guziczki, ale dobra. Powiedzmy, że są zapięte.
No.
Nie, to mi się w ogóle...
Rękawy?
Nie.
Nawet gdyby był inny kolor?
Nope.
Totalnie nie?
Totalnie.
To kiepsko, bo jeżeli okaże się, że za późno z tą...
No.
Jeżeli się okaże, że z dostawą już będzie, znaczy z...
No, w ogóle to szwy mi się nie podobają, takie kiczowate są.
No ogólnie to jest tak, no...
No.
Tutaj widać wszystko, nie?
No.
Także jeżeli ktoś naprawdę ma pełny biust, do naprawdę fajnego, pełnego biustu, bez stanika, byłoby pewnie okej, nie?
No.
Bo na zdjęciu wygląda to zajebiście. Jednak materiał, dotknij sobie materiał.
To kurde, nasze prześcieradło ma lepszy materiał.
No trochę tak. To jest taka szmata po prostu.
No.
Nie obrażając nikogo, ja tutaj, wiecie, to jest konstruktywna krytyka.
No.
Oj, spodnie mi się zawinęły.
Mm.
Nie podoba ci się?
Nie. Dwa. Sorry. Tak? Od razu mi się podoba.
Bawełniana bluzka półgolf za 39,99.
No.
Co uważasz? Znaczy tak, mogłam do tego ubrać inny stanik, albo to mogłoby być mniej prześwitujące.
Nie, mi się to bardzo...
Przebija stanik. Mocno, biały stanik. Chyba że musiałam mieć taki albo ciałowy, albo to jest po prostu taki materiał.
No.
Co możesz powiedzieć na ten temat?
Ostatnio czytałem gdzieś jakiś artykuł, że do białych właśnie bluzek nie powinno się ubierać białych staników, tylko ciałowe.
No, też tak słyszałam. Też tak słyszałam. Jestem babą, a też o tym nie wiedziałam.
No.
I ubierałam białe staniki do białych bluzek. Dajcie znać, czy dziewczyny, czy wy też tak robiłyście, albo robicie.
No.
No i mam biały w tym momencie, no.
No, nie pasuje. Znaczy, bo bardzo mi się podoba.
Nie pasuje. No wiadomo, no okej, to jest błąd, ale...
Odwróć się. No fajne takie, no.
Taki basic po prostu. To, co ja mogę im powiedzieć, to to, że jednak to body, które miałam z takim głębokim dekoltem to na samym początku, podoba mi się, bo jest taki fajny materiał.
No.
I myślę, że ja w ogóle jestem tak zmachana po tym ubieraniu się.
No, a to ile jeszcze tego jest?
Dwie rzeczy?
No dobra.
Albo trzy. To mogłoby mieć trochę inny materiał. Może ja wam pokażę z bliska, jak to wygląda.
Niech dotknął.
Nie wiem, czy wy to widzicie, ale to nie jest taki gładki materiał, bo on ma sobie paski. I mi się to kojarzy trochę jak takie piżamy czasami są, wiesz?
Nie, mi się to bardzo podoba. Mi się to bardzo podoba.
Albo mi się, wiesz, czym kojarzy to? Jak mama mnie na przykład ubierała i ubierała mnie w zimie i ubierała najpierw właśnie takie coś, a później na to jakiś sweter i na to kurtkę. I zawsze to było z takiego materiału, z te paseczki. Ale fajne, podoba ci się?
Mi się to bardzo podoba.
Ocenę dałeś, czy nie?
9.
Serio? Za takie...
Mi się to super podoba. To jest moja subiektywna ocena i dziękuję. Do widzenia. Do widzenia, przebierz. Co to?
Bawełniana bluzka z kołnierzykiem, coś a la koszula.
No.
Tylko nie koszula, tylko taka bluzeczka.
Mhm.
Też taki basic w sumie. 49,99, nie wiem, czy mówiłam.
Może jak się wyprasuje, to będzie lepiej wyglądać.
Wojtek, to jest taki materiał dopasowany, że widać, że jest zmięty mocno.
A i trochę na rękawach tutaj, no.
Nie wiesz, nie chciałam pasować, bo to było takie, wiesz, od razu try on, nie?
No. Mhm.
Też takie fajne.
Nie wiem, mam nadzieję, że wy z takiej odległości widzicie, jak to wygląda.
Ale szału nie robi. Takie okej.
Takie zwykłe, nie?
No.
Czyli bardziej ci się podobało tamto?
No.
Przynajmniej poznam gust faceta, nie? Ale co o tym myślisz ogólnie? Jak ci się to podoba? Może do tych spodni może ci się nie podoba, nie? Ale jakby na przykład do tego były stricte, nie wiem, jeansy, coś takiego w innym odcieniu. Bo tak to jest cały czas na czarno, więc...
To może.
I opinia? Jak jeszcze raz?
Nie wiem, nie umiem określić.
<laughs>
Między 6 a 7 jakoś tak.
Okej. Zostały dwie ostatnie rzeczy.
I dwie były przedtem.
Wcale, że nie. Sukienka z ekoskóry 49,99.
No. No.
To, co mnie w niej totalnie zaskoczyło, troszkę negatywnie, dotknij sobie ten materiał.
No. No. Kurde, no. Nie wiem, jak to nazwać. Nie wiem, jak to.
Bardzo cieniutki.
No.
Przecież to w którymś, znaczy ja się czuję z tym bardzo komfortowo, nie?
No.
Fajnie, spoko.
No.
Tylko obawiam się, że w którymś momencie po prostu to piznie jak rajtki.
Czy to piznie?
Nie no, rozumiesz, to jest takie cieniutkie.
No.
Bardzo teraz muszę być na konkretnym wdechu.
Ale fajne to jest.
Na konkretnym wdechu, bo takie sukienki, ja dawno już nie nosiłam takich dopasowanych sukienek, takie sukienki mocno podkreślają kształty.
No.
I u mnie widać, że nawet na wciągniętym brzuchu to jednak tutaj, i ja wiem, będziecie w komentarzach pisać, dziewczyno, gdzie ty masz ten brzuch, ale ja naprawdę,
Masz.
ja się już pójdę przebrać, bo... Ale fajnie wygląda, bo to fajnie opina, wszystko spoko, nie?
Masz. No.
Ale myślę, że gdybym tak z brzuch...
Znaczy, gdybyś właśnie to byłbym wysoki ocenę dać. Na chwilę obecną.
Wiesz co, jak możesz?
No.
Oceniasz ubiór. Dobra, jak na mnie wygląda, no.
Nie no, to nie mogę patrzeć na ten, no. Jakby były inne modelki, to może bym dał inne oceny.
No materiał jest taki, że... On też w sumie nie wiem, czy on się przy noszeniu nie rozciągnie tak konkretnie, nie? A że nie będzie tak mocno opinał.
Tego nie wiesz. Ile ty będziesz razy w życiu to zakładać?
Co sądzisz? Na jakąś imprezę trzeba zacząć chodzić.
No.
No i jak oceniasz?
Nie wiem. No nie umiem tego ocenić teraz.
Nie możesz! Chłopie, ja cię wziąłam do odcinka, żebyś oceniał, a ty nie wiesz...
Przez pryzmat, nie wiem. Nie wiem, tego nie podejmę się.
Masz 10 liczb.
Nie podejmę się oceny tego.
Więcej niż 5, mniej niż 5.
Więcej. Ale nie podejmę się oceny.
No to przechodzimy do ostatniej rzeczy, na którą czekałam długo, żeby ci pokazać, bo jestem niej mega ciekawa.
No.
Materiał już zobaczyłam, nie będę ci nic sugerować, także zobaczysz.
Dawaj.
Zostawiłam największą petardę na sam koniec.
Koniec, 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 koniec.
<laughs> Koszula nocna 44,99.
No. No.
To jest najmniejszy rozmiar.
Mhm.
Wszystkie rzeczy na stronie Wassyl na modelce wyglądają tak, że po prostu myślisz, o jakie zajebiste, nie? No i zamówiłam to z taką nadzieją, wow. Co ty sądzisz o tym?
Dlatego to jest zamawianie, kurwa, przez internet. Nie podoba mi się to totalnie.
To wygląda mi tak samo.
No.
Po pierwsze, materiał jest tak okropny, że ja nie chciałabym w tym spać.
No. No. No.
Od tego się tak elektryzują włosy, to jest tak sztuczne. Czujesz?
No. A wiesz, że minął ci termin, że tego już nie oddasz. A to jest najgorsze z tych wszystkich rzeczy.
Nawet jeżeli ja... Bo to wygląda w ogóle jak worek na mnie.
No. No. Skąd ty w ogóle tą stronę wyczaiłaś?
Widziałam już, to są takie w miarę niektóre spoko tanie rzeczy.
No.
I stwierdziłam, a zamówię, zobaczę, nie?
Mhm.
A fajnie wyglądają rzeczy na modelce po prostu. I to jest takie, wiecie, no wszystko zależy od tego...
No. Dlatego nie kupuje się wzrokiem na stronie internetowej. To jest najgorsze.
Wszystko zależy od tego, jak modelka też stanie, nie? I równie dobrze ona mogła na przykład stanąć i zrobić tak.
Mhm.
Już. Nawet jeżeli ja wzięłabym to na przykład do krawcowej, przypuśćmy, ona w ogóle nie wyśmieje, jakbym to...
No nie, to jest...
Ale słuchaj, nawet jeżeli... No kurde, prawie 50 zł za taką szmatę.
Dlatego, no, dobra.
To wygląda tak, że nawet jeżeli wzięłam to do krawcowej, nawet że jakby to skrócić, tu oczywiście też przede wszystkim, no to jest tak okropny materiał, że tym się nie da spać.
Mhm.
W tym pięknym oto klimacie, chyba że się przebiorę, żeby już siary nie robić, co?
No.
Ja się przebiorę i zaraz do was wrócę. A, ocena?
Nie, no jeden. To jest to.
<laughs> Ale naprawdę miałam takie oczekiwania do tego, że jak to super wyglądało na stronie.
Nie. To jest kiepskie. No.
No, naprawdę, ja czuję, jak to mi po prostu tak do ciała mi tak po prostu naelektryzowane strasznie. O! Dobra. Wróciłam przebrana i wróciłam przebrana w to, co chyba mi się najbardziej podobało. Teraz moje pytanie brzmi do ciebie. To, co ci się najmniej podobało, to już wiemy.
Mhm.
Teraz proszę cię o opinię, co podobało ci się najbardziej z całego zamówienia.
Nie pamiętam. Chyba to, nie?
Ale dużo tego było, trochę dużo.
To?
Nie wiem.
Nie wiem, coś dałem 9.
Ta biała bluzka.
9, bluzka biała, no to było zaraz po tym.
Jeżeli chodzi o takie podsumowanie,
Tylko szybkie, proszę, bo już spać mi się chce.
jeżeli chodzi o stronę... Co to chrupeczki sobie złożysz teraz?
No, dawaj.
Ale on ma wytrzymać. Ty masz taki...
Ja potrzebuję snu więcej.
Dobra, okej, przepraszam, kończę. <laughs> Jeżeli chodzi o takie podsumowanie, materiały... Nie mówię, że jestem jakimś znawcą materiałów, że mam takie rzeczy, że materiały po prostu satynowe i super, super.
No. Te szwy mi się niekiedy nie... W ogóle mi te szwy nie podobają się w niektórych rzeczach.
To są takie tanie rzeczy po prostu.
No, no.
Takie wiesz, takie...
Tak jak mówię, to się może rozciągnąć, będzie kiepskie. Zobaczymy. Ale jeżeli chodzi o to, co najbardziej tak po tym zamówieniu, co mogę stwierdzić, to jeżeli chcielibyście zamówić coś ze strony Wassyl, to polecam Wam ewentualnie albo dresy, albo typowo bawełniane bluzki, topy czy tam body, takie typowe basiki.
Albo sprawdzać od razu i odsyłać jak ten.
No, albo od razu odsyłać. Tam jest chyba 2 tygodnie na zwrot, z tego co pamiętam. Ja zobaczę jeszcze na stronie internetowej. Może jest jeszcze szansa, że mi się uda zwrócić, ale nie sądzę, bo to chyba były 2 tygodnie.
No może 30 dni, bo na przykład na tych bornach czy coś tam 30 dni.
Ciężko było się... Może, zobaczymy. To, co mogę podać jako minus, to to, że przesyłka jest do 10 dni roboczych i ja faktycznie 10 dni czekałam. I to jest takie trochę uciążliwe, że się czeka na te przesyłki. No więc tak wygląda filmik. Czy będzie więcej takich filmików try on? Nie sądzę, ponieważ tak jak mówię, ja nie robię często takich wielkich zakupów, żeby robić z tego filmik. To był taki akurat przypadek, że mi się takie zamówienie złożyło. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie dzisiejszego filmiku. Zasubskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Taki przycisk znajduje się pod filmem. Wystarczy go kliknąć, żeby się pojawił szary. My widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia. Pa!